Witam serdecznie, Jarek Bielawski, reprezentuję projekt mkrzyzowki. W Polsce krzyżówki rozwiązuje około ośmiu milionów osób, może troszeczkę więcej. Na świecie jest ich bodajże kilkaset milionów. My chcieliśmy wprowadzić do tego produktu, który istnieje od kilkudziesięciu bodajże lat, rewolucję. Chcemy wprowadzić multimedia, czyli muzykę oraz film. Film i muzyka będzie stanowiła podpowiedź do poszukiwanych wyrazów. Drugą rewolucją, jaką chcemy wprowadzić w tym produkcie, to jest danie możliwości stworzenia takiej krzyżówki multimedialnej każdemu użytkownikowi internetu. Wówczas będziemy mogli rozbudować społeczność, która będzie mogła bawić się tworząc. A trzecią, już troszeczkę mniejszą może rewolucją, to jest danie wszystkim użytkownikom krzyżówek na świecie możliwość korzystania z tego produktu już w formie multimedialnej na wszelkiego rodzaju przenośnych urządzeniach mobilnych, czyli smartfonach, jak również telewizorach. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Teraz pan.